Siemaneczko, siemaneczko, kolejny wieczór, kolejna paczucha przyszła.
Siema.
Będziemy rozpakowywać, zobaczymy, co dzisiaj mamy ciekawego. Jesteś ciekawa?
Jestem ciekawa.
No to rwiemy. Proszę bardzo. Pierwsza rzecz. To jest yy, naklejeczka na kask do skutera. Nie, że niby nie paruje, że fajnie woda spływa. No teraz zima idzie, przyda się nam, co nie? Mi się przyda. <laughs> Także kask. Lecimy. Co tam następnego mamy?
No.
Jesteś ciekawa?
Jestem ciekawa.
Dobra.
<laughs>
Taram. Pieszczoszka dla tatusia. Proszę bardzo. Jest pieszczoszka. Niedługo koncert się szykuje. Będzie trzeba się jakoś ubrać, co nie?
Serio?
Cyk, cyk, cyk. Taka o. Pajoska. Będzie ogień. <laughs>
Ty serio idziesz w koncert?
No, niedługo koncert gram. Troszkę małe, ale naciągniemy. Dobrze będzie.
Tego to ja nie wiedziałam.
Kolejna rzecz. Uwaga. Banana, banana. Pojemniczek na banana. Dlaczego pojemniczek na banana? No moje kochanie, jak mi robi kanapeczki, wrzuca mi banana do kanapek. I wtedy kanapki smakują bananem, a banan kiełbasą. Także świetny sposób.
Banany.
Oczka ma, oddychający, otwiera się. Yy, chociaż nie wiem, czy się, czy jest taki uniwersalny, bo ostatnio widziałem u kumpeli, miała prostego banana. Wyobrażasz sobie prostego banana? Normalnie był prosty. Prosty banan. Także tutaj by nie przypasował, by trzeba było go troszkę wygiąć. Dobra. Myślę, że będzie git. Lecimy następne. Co my tam mamy ciekawego? Co my tam mamy ciekawego?
No i wiem proste banany, bo są.
Jeszcze jedna pieszczoszka. Jeszcze jedna pieszczoszka. Będzie, będzie ogień. Ale ta chyba jest za mała. Zobaczymy. Później poprzymierzamy sobie, co nie? Wygląda dobrze. Wygląda dobrze. Cyk, cyk. Jak sobie pościągam te, te wszystkie te mniejsze, no to ta większa będzie pasować. A tobie jak? <laughs> Co tam mamy? Co tam mamy? Kogo witam, kogo jeszcze? Rajchepaczek dla tatusia. Idzie zima, idzie zima, deszcz będzie padać, śnieg będzie padać, a ja będę sobie jeździł w rajchepaczku. Proszę bardzo, rozmiar X X L.
Czyli po polsku w
Przeciwdeszczowa kufajka.
A.
Portki. Są, mam nadzieję, że szerokie i się wpasuje w dżinsach do nich.
Kolor czarny, czyli w sam raz dla mnie. Bluzeczka z kapturkiem. Cyk, cyk, cyk. Ostatecznie będzie jeszcze na rybki, jak już się zbiorę. <laughs> Może w przyszłym roku. Kolejna rzecz. Co tutaj mamy, co tutaj mamy? Aha, a czemu tylko jedną przysłali? Mam nadzieję, że dziś będzie jeszcze druga. To jest, proszę ja was, fajna taka końcóweczka
Na co?
do tutaj z małego gwintu przejście na duży gwint. Potrzebuję takie coś, żeby sobie lustereczka w skuterku podnieść i wyciągnąć na prawo, lewo, bo jak mam ręce, sobie jadę, to nie widzę za bardzo, co się dzieje za mną, muszę składać ręce.
Mm.
A tak jak wyciągnę, będzie git. To tak, mamy jedną na razie rzecz. O, jest i druga. Taka sama. Rzecz kolejna, proszę, proszę, proszę. Śrubeczki. Również do zmiany gwintu. Z większego na mniejszy. W razie czego są, przydadzą się. Yy, rzecz kolejna. Dla gwiazdeczki tutaj. I też. Wymienisz mi, co? Takie końcóweczki zakładane, jak się, jak się zdupcy zamek, to się nie kupuje zamka, to się, się zakłada takie coś uniwersalne. Cyk, cyk, cyk. To się jakoś otwiera. Bożeż to większe, mniejsze są. Ho, ho, ho.
Ale nie to miałeś kupić, kochanie.
Klasa.
Miałeś kupić tą metalową końcówkę, skarbie, do zamka.
Dobrze, jeszcze kupię. Na razie takie coś kupię, bo kupiłem, bo to też się przyda. Lecimy dalej, dalej i to będzie ostatnia rzecz. A ty chciałaś białe eyelinery, nie eyelinery, fine linery, tak?
Fine liner.
Czyli cienk, białe cienkopisy dla tej flądry małej tutaj, proszę bardzo.
Yeah.
Będzie sobie po czarnych kortkach pisała.
Dziękuję.
No. Także na dzisiaj to już wszystko. Czekamy na następną paczuchę. Już pisali mi, że powoli idzie. Także czekamy i do zobaczenia. Trzymajcie się. Nara, Gniasiu, Ola. Zdrówka, pozdrowionka.
Ba.